Gawkowski nie jest jedynym nieszczęściem w tym Ministerstwie Cyfryzacji, ponieważ po Polsce chodzi taki poseł Radosław Lubczyk z P S L u Trzeciej Drogi, który wszystkim mówi, że niedługo będzie wiceministrem cyfryzacji. A musicie wiedzieć, że Lubczyk to jest strasznie ciekawa postać. To jest jeszcze poseł P S L u poprzedniej kadencji, obecnie również, który ma bardzo ciekawą sytuację majątkową. Ma swoją spółkę dentystyczną, która zarabia rocznie ponad pół miliona złotych, ma swoją działalność gospodarczą, na której prawie nic nie zarabia. Jest właścicielem Ferrari, Porsche, B M W, kilku nieruchomości, dosyć majętny, bogaty człowiek, który, wyobraźcie sobie, pobiera wynagrodzenie z Sejmu. Przepisy są takie, że jeżeli poseł prowadzi działalność gospodarczą, ale jest w trudnej sytuacji życiowej, ponieważ zarabia poniżej połowy minimalnego wynagrodzenia za pracę, to może mieć dalej te kilkanaście tysięcy złotych wynagrodzenia z Sejmu.